Babcia, która truje sąsiadów amfetaminą. W sprawie dla reportera była pani Gabriela. Sąsiad oskarża tę kobietę i jej męża o to, że pani Jaworowicz jedzie na miejsce.
Produkowałam amfę.
Gdzie się zebrały?
Producentki amfetaminy.
Czyli taka raczej niezorganizowana grupa przestępcza.
Pani opalona, pani piękna, wszystkie panie są sąsiadkami.
Ten sąsiad oskarża również, że nawet w kościele go trują.
Nawet w kościele, rzeczywiście.
Inna sąsiadka mówi, że gdyby ten sąsiad z matką ją oskarżali, to lepiej.
No ze mną niech by nie zadzierali lepiej.
No czyli ta babcia to ewidentnie szefowa tej mafii. Jeszcze inna kobitka mówi, że ta pani Gabriela jest na granicy załamania nerwowego i chciała...
Chciała sobie suku-puku zrobić.
Dobra, no nie powinienem się śmiać z tego. Pani Jaworowicz idzie do tego sąsiada, co oskarża panią Gabrielę. Sąsiad pokazuje, że na przykład ściana jest brudna. Od tej a... wiadomo.
Chcecie tylko pieniędzy, nic więcej.
Wszyscy eksperci mówią, że ten typ jest śmieszny z tymi pozwami. Potem wypowiada się Władek jest absolutnym ekspertem wśród ekspertów, bo to elektryk, jasnowic i astrolog.
Włodek z Ukrainy.
Żubr, bubr, a na koniec...
Dlatego kocham ją mocno. Ja wiem.